Oh shit, here we go again. Cześć, cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry The Forest na kanale RiviK. Dziś powalczymy sobie z falą mutantów oraz kanibali. Tyle tylko, że dzisiaj postaram się walczyć tak długo, jak tylko zdołam w naszej nowej bazie, którą sobie niedawno tutaj wybudowałem. Jest tutaj mnóstwo pułapek i mury obronne. Zapraszam wszystkich do oglądania. Nie to, nie to. Chodziło mi o ognisko. Stawiam sobie tutaj co jakiś czas ogniska w ten sposób, ponieważ e, są na tyle, e, mają na tyle, przedstawiają mi na tyle tutaj miejsca, że mogę sam przejść oraz kanibale myślą, że mogą tu przejść, aczkolwiek kiedy próbują przejść, to zostają podpaleni przez ogniska, co jest niezawodnym systemem obronnym i sprawdza się praktycznie zawsze. Z jednej strony nie są w stanie tego zniszczyć, a z drugiej strony, kiedy do tego podejdą, to otrzymują obrażenia od podpalenia, które nawet nie są aż takie małe. Tak w sumie na upartego to w tym momencie powinienem szykować się na atak ze strony kanibali, aniżeli coś tutaj już budować, a ja w tym momencie mam już ten nasz totem postawiony, ten nasz artefakt. Trochę tego nie przemyślałem, ale nie powinni mnie od razu sam, od samego początku zaatakować, tak mi się przynajmniej wydaje. Największy problem będzie z mutantami, ponieważ mutanci są w stanie mi uszkodzić mury. Może nie od razu je zniszczyć, ale są w stanie je dosyć mocno uszkodzić. Najgorszy problem będzie z ogniskami, gdyż, większy, gdyż mutanci są w stanie je rozwalić praktycznie jednym uderzeniem, co sprawi, że pozostali wrogowie będą mogli z łatwością przejść. Dlatego jak będziemy widzieć mutantów, to ich w pierwszej kolejności trzeba będzie zdejmować z łuku, a kanibali dopiero w drugiej kolejności. I wiecie co? W ogóle już kiedyś tam stawiałem ten nasz artefakt, ale nic się nie zbliżało. Yy, nic się nie zbliżało, bo właśnie zauważyłem, że jak postawię go tak daleko strasznie, w głębi tego całego, tego całego naszego zabudowania, to nikt się tutaj nie zbliża, ale kiedy postawię go bardzo blisko wyjścia, to zaczyna ich bardzo dużo przybywać. To też bym sobie ten cały nasz artefakt przestawił yy, nieco bliżej, bo już powinni się kanibale pojawić. Ała! A jeszcze nikt nie przyszedł. Najwyżej go potem przestawimy, jak będziemy się musieli się trochę wycofać od ich nadmiaru i ilości. Niechcący przyłączyłem. Dobra, wbijamy go i szykujemy się na oblężenie. Strzały mam, leki też, nie jakoś dużo, skóry mam, tak, wszystkie praktycznie rodzaje, może kości mi trochę brakuje, ale i tak jest dobrze. Kuszy, trochę mi bełtów brakuje, ale to też można, to też nie jest jakiś duży problem. Dobra, czekam aż tutaj sobie przyjdą, podpalimy sobie ognisko i zaraz zobaczycie, jak to będzie działać.
Ja bym sobie w ogóle tutaj ten murek jeden może naprawił. A, jest, widzę, mocno uszkodzony. Bardzo dużo tutaj kółek widzę do naprawy. Dobra. I postawiłbym sobie może jeszcze jeden, żeby, żeby zrobić im te, tylko takie wąskie przejście. Yy. Okej. O, coś takiego. No i super. E, może bym sobie zrobił jeszcze wejście na ten murek jakoś, żebym mógł sobie tutaj wejść. Ewentualnie. Wdrapać się na to jakoś. Bo możliwość wejścia na ten mur bardzo mi się, by mi się bardzo przydała. Czemu coś tutaj, czemu to oberwało? Hmm, dziwne. Dobra. Na razie nikogo nie widzę. Prawdopodobnie musimy poczekać, aż się, aż się jakby zasoby naturalne kanibali odrodzą. Aż się kanibali i mutanci odrodzą, bo chyba ostatnio właśnie trochę ich przegoniłem przy pomocy tego artefaktu podczas budowania wieży i ich tutaj po prostu na razie nie ma. Nadciągają pierwsi wrogowie. Pasowałoby się ich regularnie pozbywać, bo jakbym się ich tutaj nazbiera, to potem nie dam rady po prostu. Już raz miałem taką sytuację, jak to kiedyś walczyłem. Oj, oj, to się nie pali. Pozwólcie, że koledzy, że ja to podpalę jeszcze raz. Aaaa, też tak potrafię. Dobra. Trzeba też strzały z nich regularnie zbierać, bo to nam się pokończą. O, jest fapacz, dobra. Musimy się przede wszystkim pozbyć fapacza, bo on nam poniszczy to wszystko tutaj. Jest też gruby. Dobra. Jest kilku mutantów, których trzeba się pozbyć. To na pewno. Oni tam, oni się do środka nie powinni dostać. Nawet jak się dostaną, to... Nawet jak się dostaną, to raczej nic tam w środku nie zrobią. Nie ma nic złego w, w tym, że dostaną się do środka. Dopóki nie ma mnie w środku. Dobra, pozbędziemy się Virginii. Na końcu załatwimy grubego. Oj, oj, nie trafiłem. Teraz będzie na mnie zły. Wolę, żeby się nie, te mutanci, ci mutanci nie zbliżali się do tych ognisk, bo jak tak mówię, rozwalam je jednym uderzeniem. Zobaczmy sobie tych parę mutanckich skór może. O, tam widzę, kolejna Virginia idzie. Pasowałoby się jej zaraz pozbyć. Dobra. Tu jeszcze mam Virginię gdzieś była. Tu jest.
No i już praktycznie jest martwa. Nie było to specjalnie ciężkie. Ja widzę, że ten gruby cały czas sobie tam widzę siedzi w jednym miejscu i się nie rusza. W sumie to dobrze dla mnie, bo jest tak naprawdę jednym z najbardziej problematycznych mutantów ze wszystkich. Trzeba by też tutaj patrzeć, czy nie ma tu przypadkiem jakichś płodów, które on tutaj pozostawia, bo one też mogą mi ten mur uszkodzić. W sumie teraz opłaca mi się bić ich ręcznie, bo przypomniało mi się, że... Bo coś wam zaraz pokażę. Ała. O ty kurde, gałganie. Ale mnie, on mnie wkurzył. Dobra. Gruby widzę, że idzie powoli w naszą, naszą stronę. Trzeba by sobie zrobić trochę, e, troszeczkę strzał podpalonych. E, usuń. Bo na niego, tak jak dobrze wiecie, najlepiej sprawdzają się właśnie podpalone strzały. Możliwość podpalenia go po prostu. Dobra, bierzemy sobie maczetę i go tniemy. Chciałem wam pokazać, bo mam już maksymalną ilość siły i sprawności fizycznej, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć, dzięki czemu mam naprawdę, ale to naprawdę dużo obrażenia i bardzo duży, bardzo dużą ilość staminy maksymalną. To też właśnie tego, tego mm, grubego praktycznie położyłem sześcioma, siedmioma ciosami z maczety. Mimo że jest jednym z najbardziej żywotnych przeciwników w grze. No i co, ja sobie czekam na kolejnych. Naprawdę poszło mega łatwo, a tam straciłem, nie wiem, może z trochę pancerza. Ogniska niech się palą. One się chyba nie wypalą, nawet jeśli się wypalą, to po bardzo długim czasie. <clears throat> Postaram się na noc będę go wyłączać, bo w nocy walczyć to jest strasznie przerąbana sprawa, nic nie widać. Co bardzo nie sprzyja strzelaniu z łuku. Mogę sobie ewentualnie latarkę zamontować, ale szkoda mi baterii, mimo że i tak już nie będę za niedługo z nich korzystał. No, to ja sobie dalej czekam. Kolejny atak, jak w życie, już jest przeprowadzany na moją bazę. A mi zostało zniszczone ognisko, czyli, jed... czyli praktycznie połowa mojej obronności w tym momencie. No, jedna trzecia, bo dwie, dwie trzecie to stanowią właśnie ogniska, a jedną trzecią ja sam, powiedzmy. Na razie nie ma mutantów, więc źle nie jest. Kurde, muszę się lepiej, lepiej z łuku nauczyć strzelać. Ała! Nie. No kurde, strasznie się ciężko do kobiet strzela, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało.
Kurde, fapacz już tu biegnie. W końcu jakiś musiał przyjść. Kolejny, dobra, są dwa fapacze tylko. Z fapaczami sobie jakoś poradzimy, to jest najłatwiejszy mutant do pokonania. Nawet jak jest ich kilku, bo tak jak na przykład Virginia może sprawić już problem, kiedy jest ich kilka. Gruby Coleman tym bardziej. Tak fapacz raczej, nieważne ile by ich było, raczej nie będzie sprawiać żadnych trudności. Dobra, parę mi tam ich wlazło do bazy, to nic się w sumie nie dzieje. Tamten widzę jeszcze będzie chwilę szedł. To od tej strony nic nie idzie, możemy tutaj iść do środka się zająć towarzystwem. Ale to jest mocarna rzecz. Najlepsze jest to, że z tego co widziałem, na praktycznie każdym trybie gry, niezależnie od trudności, każdy kanibal ginie na jednego strzała w głowę, a to jest naprawdę duże ułatwienie. Kiedyś grałem z kolegą na trybie ciężkim, to braliśmy we dwóch maczetami takiego jednego kanibala, musieliśmy pół godziny obracać, atakować go dopóki w końcu nie padł, bo naprawdę mieli tyle zdrowia. Jedno jego uderzenie starczyło, żeby zabrać nam jedną trzecią zdrowia, to już jest naprawdę bardzo dużo. Tyle to mi nawet fapacz tutaj nie zadaje swoim najmocniejszym atakiem. Dobra. No i w sumie kolejny atak został odparty. Tu jeszcze było chyba dwóch czy trzech tych jaskińców, ale z nimi to sobie poradzę na luzie. Hmm, chyba tak, to chyba wszyscy. Tak naprawdę. Boję się, kiedy przyjdzie do mnie w końcu finalny boss i robak przede wszystkim, bo jeśli nie zdążę robaka zabić w odpowiednim czasie, to może mi bardzo mocno uszkodzić moje struktury, gdyż jest na, tak naprawdę najbardziej destrukcyjnym ze wszystkich przeciwników w grze. Sam w sobie nie zadaje specjalnie dużo, ale ma bardzo wzmocnione obrażenie przeciwko strukturom. Dobra, więc sobie postawimy tutaj drugie ognisko, żeby zablokować im przejście, albo przynajmniej je utrudnić. A, patyków miarkę, muszę iść po patyczki. To kłody już tutaj możemy dać. Patyki to się uzbiera łatwo. Ono się chyba przez noc wypaliło, ewentualnie ktoś je zniszczył. Dobra. No i czekam sobie na kolejny. Postaram się dotrwać do czegoś takiego naprawdę, co sprawi nam kłopoty, bo na razie jest bardzo łatwo. Ten pierwszy już był nieco mocniejszy atakiem, ponieważ było fapacz, dwie Virginie i gruby. To jest dużo i było kanibali, wydaje mi się, że było trochę więcej. A, no tak. Znowu sobie nie wyciszyłem Facebooka, przepraszam was za to.
No, zdążył krzyknąć. Całe w sumie szczęście, bo tak jak mówię, mi zależy teraz na dużej liczbie wrogów, z którymi można powalczyć. Smaczne, co? Wybacz, ale jedzenie muszę ci przerwać, bo jesteś potrzebny do innych celów, między innymi do byciu celem. Ale wózek to ty mi zostaw. Dobra, na razie przybiegło trzech tych takich najszybszych. Byli najbliżej, to też najszybciej się do nas dostali. W sumie powinien się żywić tutaj ziołami, bo tu ich najwięcej występuje z tego wszystkiego. Kurde, wody się zapomniałem napić, jak już tam byłem. Ogień sobie podpalmy. Mam tylko jeden, mam tylko jedno ognisko, ale mam cały wózek drewna. Jak to mi się wypali, to sobie na środku jedno postawimy. Będzie chyba bezpieczniej i oszczędniej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przebiegła i reszta ekipy, wliczając to mutantów. Kurde, jest aż dwóch. Niewygodnie będzie się z dwoma naraz bić. Spróbuj się najpierw wsparcia pozbyć tych właśnie kanibali. Dobra, podpalmy sobie ich, bo i tak widzę, że na nas biegną, więc w sumie tak byłoby najwygodniej. Kolejny widzę, tam jest fapacz. Arms tak zwany. Widzę, że jest ich aż trzech. Dawno, dawno mi się nie zdarzyło, żeby było aż trzech mutantów tego samego typu. No, trochę mi podszedł, widzę, pod celownik, ale cel był w sumie taki, jaki miał być, pozbywanie się wrogów. No, widzę, że tak teraz jest troszeczkę ładniej niż było ostatniej. Trzech aż mutantów mamy. Ogólnie używanie tego artefaktu to bardzo dobry sposób na właśnie farmienie sobie skór. O kurde, gruby. Dobra, musimy się go jak najszybciej pozbyć, bo on będzie mi tutaj bardzo szkodził. Bardzo będzie mi tutaj zawadzał. Trzeba go w pierwszej kolejności podpalić. O kurde, rozpędził się. Dobra, i teraz go tkniemy po prostu maczetą, ze względu na to, że ma największe obrażenia. No i tyle powinno wystarczyć, żeby go właśnie zabić. No, całkiem ładne się nam widzę towarzystwo tutaj zebrało. Ciekawe, kto wygrał, patrzcie, Virginia. To mamy już w sumie pięciu mutantów, to naprawdę całkiem nieźle widzę się tutaj nazbierało. Kurde, ale ich to naprawdę jest dużo. Gdyby nie fakt, że mam łuk, to musiałbym uciekać. O kurde, trzech na raz się na mnie rzuciło. E, tam jest, oni uciekają chyba tymczasowo. Pójdźmy się zająć tamtym fapaczem i Virginią, bo widzę, że tam do środka mi chyba wbiegła.
Bicie się w ogóle z mutantami, ogólnie z czymkolwiek bronią ręczną to jest moim zdaniem samobójstwo, bo jeszcze rozumiem walka z pojedynczym przeciwnikiem bronią ręczną, ale z grupą raczej nie mam większych szans, szczerze mówiąc, będąc bici ze wszystkich stron. Kurde, zawsze mnie atakują, kiedy zakładam akurat skóry. Jeszcze ucieka. No, musicie przyznać, że to jest strasznie irytujące. No kurde, ile można. Nareszcie padła. Dlatego widzicie, na przykład jednym strzałem położyłem. Dobra, chodźmy szybko po Virginię, bo tam mi do środka wesz-, wszedła. Weszła. A, tu jeszcze miałem tych fapaczy do oskurowania. To też się tym zajmijmy jak najszybciej, żeby nie, nie marnować skór. Pancerzy, które mogą mi się przydać. Tam jeszcze gruby leżał, on chyba znikł. Pójdę zaraz sprawdzić. No i tam są bardzo pasywnie nastawieni, kiedy są niedaleko, to, niedaleko artefaktu. Praktycznie, praktycznie nic nie robią poza kręceniem się wokół niego. O kurde, wkurzyłem ją. Teraz przybiegnie mi wkopać chyba, albo i nie. Założę sobie jeszcze jeden pancerz, bo tam była Virginia do oskurowania, za chwilę jeszcze będzie. No, widzę, że pułapka zadziałała, było, było słychać liny spadające. Dobra. No ewidentnie słyszałem, że jakaś pułapka zadziałała. Nie się wydaje. Kurde, w sumie tutaj widzę pułapki połowy roboty. Dalej, z tyłu. Tu tego brwa, tak mi się wydaje. Nic. Mogę się w sumie mylić. Może się od ogniska, bo widzę, że to jest trochę zwęglona, wiecie? Też może trochę od tego zdrowia z tego straciła. Dobra, w sumie będzie chyba tyle, jeśli chodzi o ten atak. No, idzie naprawdę gładko jak na razie. Jeśli tak, jeśli skór mi przybywa, jeśli materiałów mi przybywa, aniżeli ubywa, to idzie bardzo gładko. Jeśli mi ich ubywa, to znaczy, że powoli, powoli tracę na siłach. Czy ja bym sobie ten ognisko rozwalił, bo jest tak, nie jest za bardzo na środku. Ja bym sobie chciał je tak na środku ustawić, żeby jak najwięcej przejścia blokowało ewentualnym wrogom. Tak, żeby w jednej, z jednej strony próbowali przejść, ale z drugiej, żeby nie mieli za bardzo jak przejść. Kurde, znowu mi patyków braknie. Ech, dobra, czekam sobie na kolejny atak. Mam nadzieję, że w końcu coś też większego przyjdzie, bo no pięciu, pięciu mutantów to jest z jednej strony dużo, ale nie maksymalna ilość, bo maksymalnie to chyba może nawet sześciu przyjść z tego, co widziałem na Wikipedii. piętnastu kanibali i chyba sześć mutantów, to jest maks całkowity, jaki może tutaj nas zaatakować w jednym momencie.
Widzę, że jako pierwsi, jak zwykle, przyszli nasi ulubieńcy w maskach jaskiniowych. Ej, wiecie co? Usłyszałem w ogóle, teraz jak sobie ich słucham. Jeden z nich, będąc podpalonym, chyba krzyk-, krzyczał ogień, ogień. Po angielsku. Ciekawi mnie, ciekawi mnie, dlaczego, jakim cudem oni są w stanie znać angielski, albo przynajmniej te podstawowe słowa. Można tam usłyszeć fire faktycznie. Hmm. Ciekawi mnie, kto lub co ich nauczyło tych słów. Gruby nadchodzi. Pasowałoby się najpierw tych właśnie pomniejszych pozabijać. Trochę ich tu widzę idzie. Dobra. Kto pierwszy, kto pierwszy? Gruby, grubemu trochę zajmie dojście do nas. Płodów pasowało się pozbywać. A, nie mam włóczni, więc to troszeczkę problematyczne. Dobra. Zajmij się w pierwszej kolejności grubym. W sumie. W sumie to ja mam kuszę. Nie wiem, ile mam bełtów, ale dostatecznie dużo, żeby mi troszeczkę walkę przyspieszyć. Giń. Warto być bardzo blisko grubego, bo jeśli się troszeczkę oddalimy, to może nie tyle to na nas skoczy, nie to chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że może się rozpędzić, zaczyna na, na nas biec, na nas biec. A to jest bardzo nieprzyjemne. Złożę sobie może jeszcze jedną skórę, tą sobie bym wziął, koleżanko, wiesz? Ja bym się w sumie pozbył tamtego fapacza, może go przyciągnę do nas, bo tamten mi ognisko rozwali. O, chyba dostał, bo się widzę, odwrócił w naszym kierunku. Kolejny widzę gruby. Oj, teraz będzie ładnie. Jeśli chodzi o ilość przeciwników. Chociaż tak teraz sobie sprawdzałem chyba, to pięć to jest chyba z tego co widziałem max. Na wiki. E, szesnastu, bo mi się po prostu z szóstką pomyliło, jest szesnastu kanibali i pięciu mutantów, to jest chyba max. Z tego co widziałem, udało mi się wyczytać poprawnie, poprawnie prawdopodobnie tym razem. Gruby jest o tyle w ogóle fajny, że on jak sobie biega, ała, gruby jak sobie biega, to jest w stanie ranić przeciwników. Już kiedyś się z tym spotkałem, że stratował jednego z kanibali.
Dobra, na razie idzie całkiem gładko. Oskurowałbym tego grubego, ale tu jak widzicie mnie cały czas napastują, nie mam za bardzo jak się tym zająć. Już mi widzę, wiedziałem, że któryś z nich mi w końcu rozwali to ognisko, chyba że ono po prostu się wypaliło. Tak też może być. Dobra, widzę, że bardzo gładko idzie. No jeszcze jest jedna Virginia, to się zaraz nią zaraz się zajmiemy. Aż się dziwię, że trafiłem. No i super. Dobra, teraz już będzie naprawdę z górki. Została już tylko jedna Virginia. Ah, pamiętam, jak jeszcze na początku wszyscy się jarali takimi filmikami, na których ktoś po prostu wysyłał gameplay z The Foresta, jak pokonuje sam Virginię w pojedynku, na przykład przy pomocy katany czy włóczni. Kiedy jeszcze łuków nie było, bo łuki są stosunkowo nową bronią w grze. Ogólnie bronie zasięgowe, nie licząc Flargana, który i tak był dawno temu bardzo, bardzo mocną bronią, ponieważ był jedną z niewielu broni zasięgowych. No, chyba już nie mogę więcej skóry na siebie założyć. No właśnie, załóżmy sobie jeszcze jedną, bo te stare są pewnie już uszkodza-, pouszkadzane. Pozbądźmy się jeszcze tych małych dziadostw, które sobie tam pełzają. Czy mogę zrobić jeszcze jedną włócznię? Mogę, to sobie ją zróbmy w sumie. Fajnie jakby chociaż z tych małych to leciały... O kurde, sporo ich tu. Fajnie jakby z tych małych leciały chociaż kości, bo pamiętam, że wsta- jeszcze jak, jak robaka dodali do gry, jako tego nowego mutanta, to on sam sobie skóry nie dropił, ale dropił chociaż kości z każdego robaka i chociaż to było tyle. A z tych małych płodów nic nie leci. Gdyby leciała z nich skóra mutancka, to byłaby lekka przesada, ale no chociaż te kości mogłyby lecieć, takie wiecie, których nie trzeba byłoby wypalać. Dobra, ja jeszcze będę powoli z wami żegnać. To była prawdopodobnie nasza taka ostatnia większa walka, jaka nas czeka. Dobra, już tego nawet nie stawiam. No bo już w następnym odcinku będziemy się powoli żegnać z naszą serią. Bo tak już w sumie chciałem taką przeprowadzić ostatnią walkę jako takie, wiecie, podsumowanie wszystkiego. No, ostatnio też nie ma pomysłów na odcinki, bo budować też cały czas to strasznie dużo czasu wymaga, żeby budować coś fajnego w The Forestie. Niedawno, niedawno sobie budowaliśmy tę skocznię narciarską, tą wieżę budowaliśmy, ale to wszystko strasznie dużo czasu na to schodzi, a to są tak naprawdę jeden czy dwa odcinki. Też nie ma widzę, chyba raczej większego sensu budować i budować bez przerwy. Wal, jeśli chodzi o walkę, to i tak wam pokazałem wszystko, co się już tylko dało. Robaka jako nowego mutanta, finalnego bossa znajdującego się w lesie.
Robaka, z robakiem nawet walczyliśmy, można powiedzieć, dwa razy. No i, no i co, już nie pozostało nam nic więcej chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. No, walka w sumie zaliczona. Naprawdę fajnie poszło, bo widzę, mam dziesięć paskudnych pancerzy przy sobie, w ekwipunku jeszcze na sobie, a, tyle, a miałem niecałą połowę chyba tego, jak zaczynałem, więc no, używanie artefaktu to bardzo dobry sposób na farmienie. Właśnie skór, przede, przede wszystkim skór, bo z kośćmi raczej nie mamy się, nie ma się zazwyczaj problemu, ale też tych, jak widzicie, kanibali jest tu całkiem sporo. No i co? Ja już się powoli z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek z naszej takiej ostatniej wielkiej walki wam się podobał. Wpadajcie na Discord, do, do którego link jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Komentujcie, gdyż zawsze na wasze komentarze odpowiadam. Polecam też mieć e, dzwoneczek pod każdym z filmów, gdyż dzięki nim macie powiadomienia o premierach i najnowszych filmach. Mi nie pozostaje nic innego, jak się tylko z wami pożegnać, tak jak to zwykle mawiam. Elo, elo.